Wszędzie słychać takie ogólniki. Było niepraworządnie, ma być praworządnie. A jakimi celami to osiągniemy, to jest mało ważne. Jest znany profesor, sędzia Sądu Najwyższego, który na Twitterze, bo chociaż nie mam Twittera, ale przysyłają mi ludzie różne rzeczy, pisze, że jakiś tam przepis, bardzo ważny, dotyczący wyłączenia sędziego, w normalnych czasach to był tak wykładany, ale czasy mamy szczególne i nienormalne, to teraz on będzie tak wykładany inaczej.
No Lewenstein mówił właśnie tak.
To jest absolutnie aktywizm polityczny.
Przepisy bierzemy.
Burzy poczucie bezpieczeństwa prawnego, a przede wszystkim wśród obywateli. No bo jak sędzia może wyjść i na przykład powiedzieć, jeżeli chodzi o zasiedzenie czy kwestię odszkodowania za szkody medyczne, to dzisiaj tak to interpretujemy niż wczoraj, bo czasy mamy szczególne, bo lekarze, nie wiem, za dużo zarabiają, bo się okazało, że ktoś wziął łapówkę. Jesteśmy tylko ludźmi, absolutnie to nie upoważnia do łamania prawa.